Dzisiaj przygotujemy razem przepyszną, kolorową sałatkę z pieczoną cukinią i serem halloumi z airfryera. To jedno z tych dań, które nie są tylko zdrowe i pełne wartości odżywczych, ale też absolutnie pyszne i sycące. Do tego przepisu potrzebujemy prostych, świeżych składników. Przygotujcie jedną małą cukinię, pół łyżeczki papryki słodkiej, pół łyżeczki czosnku granulowanego, 2 łyżki oliwy z oliwek oraz szczyptę soli i pieprzu. Do sosu będziemy potrzebować 2 łyżeczki musztardy, my używamy sarepskiej, ale każda będzie dobra. Łyżkę octu jabłkowego, łyżkę syropu z agawy, można też użyć syropu klonowego lub miodu, łyżkę oleju z pestek dyni albo oliwy z oliwek oraz szczyptę soli i pieprzu. A dodatkowo jedno opakowanie sera halloumi, 2 łyżki nasion słonecznika, miks młodych listków sałaty lub roszponkę i garść pestek granatu, które dodadzą niesamowitego koloru i świeżości. Zaczynamy od przygotowania cukinii. Kroimy ją najpierw wzdłuż na ćwiartki. Teraz usuwamy gniazda nasienne, to ta środkowa, bardziej wodnista część. Możecie to zrobić nożem albo łyżeczką. Dzięki temu nasza cukinia będzie bardziej chrupiąca po upieczeniu i nie będzie taka wodnista. Teraz kroimy cukinię na kawałki. My kroimy w grubsze paseczki, ale możecie też robić kostki. Tu jest dowolność. Ważne, żeby były mniej więcej równej wielkości, aby się równomiernie upiekły. Przekładamy cukinię do miski. Teraz dodajemy przyprawy. Sól, pieprz, paprykę słodką i czosnek granulowany. Te przyprawy nadadzą cukinii wspaniały aromat. Na koniec wlewamy oliwę z oliwek. Dokładnie mieszamy, upewniając się, że każdy kawałek cukinii jest pokryty przyprawami i oliwą. To jest klucz do równomiernego smaku. Przekładamy przyprawioną cukinię na jedną połowę szuflady airfryera, rozkładamy ją równomiernie, żeby miała kontakt z gorącym powietrzem z każdej strony. Teraz czas na halloumi. Ser halloumi to taki cypryjski cud. Ma wysoką temperaturę topnienia, więc nie rozpływa się podczas pieczenia, a tylko pięknie się zarumieni i robi chrupiący z zewnątrz. Jeśli nigdy go nie jedliście, to czeka was prawdziwa uczta. Wyjmujemy ser z opakowania i osuszamy go papierowym ręcznikiem. Ważne, żeby nie był mokry. Kroimy go w większą kostkę. Drugą połowę kratki airfryera lekko spryskujemy olejem. Jeśli nie macie spryskiwacza, możecie użyć sprayu kulinarnego albo po prostu pędzla. To zapobiegnie przywieraniu sera. Układamy kostki halloumi na przygotowanej kratce obok cukinii. I teraz magia. Będziemy piec to wszystko razem. Wkładamy do airfryera i ustawiamy na 10 minut w temperaturze 180 stopni. Podczas pieczenia halloumi pięknie się zarumieni i zrobi chrupiące z zewnątrz, a w środku pozostanie miękkie i kremowe. Cukinia natomiast skarmelizuje się i nabierze wspaniałego smaku. Gdy zostały jeszcze 2 minuty do końca pieczenia, otwieramy airfryera i posypujemy całość nasionami słonecznika. Lekko się dzięki temu podprażą i dodadzą wspaniałego chrupania naszej sałatce. Większość z nich zapewne spadnie na sam dół frytkownicy, ale możecie je później wybrać. W międzyczasie przygotowujemy sos.
Jest naprawdę prosty. Do małej miseczki albo słoiczka dodajemy musztardę, ocet jabłkowy, syrop z agawy, sól i pieprz. Dokładnie mieszamy, aż wszystko się połączy. Teraz dodajemy olej z pestek dyni. My go uwielbiamy, ma taki orzechowy, intensywny smak, ale jeśli go nie macie, oliwa z oliwek też będzie świetna. Energicznie mieszamy, żeby sos się zemulgował i był gładki. Po upieczeniu otwieramy airfryera i wyciągamy upieczone halloumi i cukinię. Składamy naszą sałatkę. Na duży talerz albo do miski wykładamy miks młodych listków. Na zieleninę wykładamy naszą gorącą pieczoną cukinię razem ze słonecznikiem. Rozkładamy równomiernie po całej powierzchni. Teraz dodajemy halloumi, które również równomiernie rozkładamy. I na koniec, do maksymalnego podkręcenia smaku, trochę pestek granatu. One dodadzą nie tylko pięknego koloru, ale również świeżą, lekko kwaśną nutę, która idealnie zbalansuje te danie. Polewamy wszystko naszym sosem i możemy wcinać. Najlepiej zajadać się od razu po upieczeniu, gdy halloumi jest jeszcze ciepłe. Ten kontrast ciepłego sera i świeżej, chłodnej sałaty jest naprawdę świetny. Polecamy też podawać to danie z bagietką czosnkową. Możecie ją podgrzać wcześniej w airfryerze przez 3 do 4 minut w 180 stopniach. Jeśli spodobała Wam się ta sałatka, koniecznie dajcie nam łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych zdrowych i pysznych przepisów. A pełny przepis wraz z wszystkimi dokładnymi proporcjami znajdziecie w opisie pod filmem i na naszej stronie airfryer-przepisy.pl. Do zobaczenia w następnym filmie i smacznego!